Na naszym pierwszym wykładzie mówiliśmy o celu, dla którego Bóg stworzył człowieka. I widzieliśmy, że Bóg uczynił człowieka, aby odzwierciedlał obraz Boga i aby rządził. Został uczyniony z prochu ziemi i otrzymał ducha, który mógł reagować na Boga. To, czy wypełnimy Boży cel w naszym życiu, zależy od tego, której sile się poddamy. Zwierzę reaguje jedynie na tą siłę, która działa w jego ciele. Myśli tylko o jedzeniu, o spaniu i o seksie. To wszystko. I opiekuje się swoim potomstwem, kiedy się urodzi. I kiedy człowiek interesuje się jedynie jedzeniem, spaniem i seksem i opieką nad swoją rodziną, pomyśl o tym. Taki człowiek nie czyni niczego innego, jak to, co robią zwierzęta. Kiedy natomiast człowiek odpowiada na głos ducha, głos sumienia, głos Boga przemawiający w jego sumieniu, wtedy wznosi się ponad poziom zwierząt i żyje jak syn Boga, w taki sposób, w jaki Bóg chce, aby żył. Dlaczego tak wielu chrześcijan nie odpowiada na głos Boga i Jego powołanie w ich życiu? Aby być tym, do czego Bóg ich powołał, żeby byli, aby oddać całe życie Jemu. Dlatego, że myślą, że jeśli będą realizować swoje własne plany i będą zadowalać samych siebie i będą zaspokajać wszelkie pragnienia swego ciała, to wtedy będą wiedli szczęśliwe życie. To jest wielkie oszustwo diabelskie. Szatan prezentuje nam Boga jako kogoś, kto chce nas pozbawić wszelkiej radości w życiu, co nie jest prawdą. Jezus próbował pomóc ludziom w swoich czasach pozbyć się takiego obrazu Boga. W całej historii ludzkości jednym z największych oręży szatana było prezentowanie obrazu Boga w niewłaściwy sposób, aby powstrzymać człowieka przed oddaniem swego życia Bogu. Człowiek ma rezerwę wobec Boga, którego postrzega jako tego, który chce uczynić jego życie nieszczęśliwym, okropnym. I wtedy szatan odnosi sukces, kiedy udaje się mu powstrzymać człowieka przed oddaniem życia Bogu. I to, co mogę powiedzieć, to to, że większość chrześcijan, których spotykam, i oczywiście to też dotyczy ludzi w innych religiach, ich wyobrażenie Boga jest takie, że to ktoś, z kim się nie da zaprzyjaźnić. Bóg nie jest kimś, kto zamierza coś dobrego dla nas zrobić. Raczej chce uczynić nasze życie nieszczęśliwym. To jest kłamstwo. I gdy zostajemy powołani na ambasadorów Chrystusa, częścią naszego powołania jest wykazanie że to, co diabeł mówi, jest kłamstwem. Bóg pragnie tego, co najlepsze dla człowieka. Kiedy ci czegoś zakazuje, to czyni to dla twojego dobra. Możemy nie zdawać sobie z tego sprawy. Jednoroczne czy dwuletnie dziecko nie rozumie, dlaczego zakazujesz mu bawić się z wężem, albo nożem, albo z ogniem. My wiemy, że to jest niebezpieczne dla tego dziecka. Dziecko nie wie, co może mu się stać, kiedy bawi się nożem czy ogniem i może się zranić. Ale jak widzimy, dzieci tego nie rozumieją i parzą się ogniem, ranią się nożem, dlatego że są nieposłuszne. I dokładnie taki jest człowiek. Kiedy Bóg zakazuje nam czegoś robić, to wie, że to nas zniszczy. Może być jakaś chwilowa przyjemność, kiedy to robimy, ale w końcu nas to zniszczy. I dlatego Bóg tego zakazuje. I dlatego w Księdze Rodzaju, w drugim rozdziale, Bóg powiedział Adamowi, aby nie jadł z jednego z drzew. I jest kilka powodów, dla których tak było i temu się spróbujemy przyjrzeć. Z jednej strony Bóg poddawał go próbie. Poddawał go próbie, aby zobaczyć, jak zareaguje na przykazanie Boga. Bóg nie może uczynić człowieka świętym bez wyboru człowieka, aby być świętym. Bóg nie zmusza nas do świętości i także Bóg nie zmuszał Adama, żeby był święty. Adam musiał dokonać dobrowolnego wyboru, aby być świętym. Gdyby Bóg nie zastosował żadnych restrykcji, gdyby Adam nie mógł podjąć wyboru, nie mógłby stać się święty. Tylko gdy mamy wybór, możemy stać się święci. Jaki wybór miał Adam? To jest bardzo podobne do tego, o czym mówiliśmy na naszym pierwszym wykładzie. Pomyślmy o tym, co Bóg uczynił. Piękne drzewo z pięknym owocem. I to było po jednej stronie, a po drugiej stronie był Bóg i Jego przykazanie. I Adam stał pomiędzy tym, co było stworzone, a samym Stwórcą i musiał dokonać wyboru. Czego teraz chcesz? To, co jest stworzone, czy samego Stworzyciela? Adam dokonał wyboru. Wybrał to, co stworzone. I takie jest pochodzenie grzechu w odniesieniu do rodzaju ludzkiego. Na tym polegało diabelskie kuszenie, aby wybrał to, co stworzone. Diabeł nie kusił Ewy, żeby zabiła swego męża, czy aby uderzyła go, czy była nieposłuszna, czy cokolwiek takiego. Diabeł kusił Ewę, aby wybrała to, co stworzone, ponad Stworzyciela. Diabeł wiedział, że to wystarczy, aby ją zniszczyć. I kiedy ona podała ten owoc Adamowi, on także stanął przed tym samym wyborem. Czy mam wybrać tego, który mnie stworzył, czy też mam wybrać tą piękną rzecz, którą stworzył? I on wybrał tą piękną stworzoną rzecz i także zrujnował swoje życie. I dzisiaj my dokładnie dokonujemy tego samego wyboru, każdy z nas. Jest wiele, wiele atrakcyjnych rzeczy, które Bóg uczynił, ale niektóre z tych rzeczy są zakazane. Na przykład Bóg nie stworzył wszystkich kobiet, abyś ich pragnął, abyś cudzołożył z nimi, abyś uprawiał seks z nimi. On daje ci jedną żonę, ale kiedy zaczynasz pragnąć coś, czego Bóg zabronił, pożądasz kogoś innego niż własną żonę i chcesz w nieprawy sposób cieszyć się seksem z nią, wybierasz stworzenie zamiast przykazanie Boga. To dokładnie to, co wybrała Ewa, kiedy zdecydowała się zjeść coś atrakcyjnego, co Bóg uczynił. To mogą być pieniądze. Pieniądze są czymś atrakcyjnym, ale Bóg nie chce, żebyśmy żyli dla pieniędzy, czy czcili pieniądze, albo wybrali je zamiast Boga. Czy wiecie, ilu ludzi wśród wierzących, pastorów, nauczycieli wybrało pieniądze zamiast Boga? Bogactwo jest bardzo atrakcyjne. Dlaczego jest to tak atrakcyjne? Dlaczego Bóg uczynił to drzewo poznania dobra i zła tak atrakcyjnym? Jeśli wszystko, czego Bóg chciał, to to, aby człowiek nie jadł z tego drzewa, wystarczyło, aby uczynił to drzewo bardzo brzydkim, odrażającym, śmierdzącym, pełne kolców lub czegoś w tym rodzaju. I Adam i Ewa nigdy by się do niego nawet nie zbliżyli, ale wtedy nie byliby poddani próbie. Jeśli coś, co Bóg uczynił, jest odrażające i śmierdzące i brzydkie, to kiedy wybierasz Boga zamiast tego, niczego nie dowodzi. Próba polega na tym, że Bóg uczynił coś, co jest naprawdę atrakcyjne i całym sobą reagujesz na tą atrakcję. I kiedy odrzucasz to, aby wybrać Boga, wtedy wchodzisz na drogę uświęcenia. Żaden człowiek nie osiągnie świętości bez podjęcia takiego wyboru. Wybór Stworzyciela ponad to, co stworzył. Nawet taki człowiek jak Abraham musiał dokonać takiego wyboru. 50 lat po tym, jak Bóg go powołał. Kiedy Bóg go powołał, jak czytamy w Księdze Rodzaju w 12 rozdziale, Miał 75 lat i mieszkał wygodnie w mieście Ur Chaldejskie. I Bóg powołał go, aby opuścił to miasto. Opuścił wygodę, bezpieczeństwo, opuścił wszystkie przyjemności miasta, w którym dorastał. Dom, ziemię, to wszystko musiał opuścić i podążać za Panem. Jakiego wyboru musiał dokonać Abraham? Wszystkie te atrakcyjne rzeczy, które Bóg stworzył, albo samego Boga. Co chcesz? Abraham był posłuszny, dlatego czytamy o nim. Gdyby okazał się nieposłuszny, tak jak Ewa, gdyby powiedział: wybieram te rzeczy stworzone zamiast ciebie, nigdy nie usłyszelibyśmy o Abrahamie. Bóg wybrałby sobie kogoś innego. 50 lat później Biblia mówi w Księdze Rodzaju w 22 rozdziale, Bóg znowu wystawił go na próbę. W rzeczywistości poddawał go próbie wiele razy. I zawsze test był taki sam. Czego chcesz? Czytamy w Księdze Rodzaju w 13 rozdziale, że był konflikt między sługami Abrahama i sługami Lota. I ten konflikt dotyczył posiadłości, pastwiska dla owiec. To miało wielką wartość w tamtych czasach. Ich bogactwo to bydło i owce. I potrzebowali pastwisk. I Bóg przyglądał się, jaką postawę przyjmie Lot w tej sytuacji i jaką postawę przyjmie Abraham. I widzimy, jak ci dwaj zareagowali w zupełnie odmienny sposób. Wybór, przed jakim stali, to albo Bóg, albo te wszystkie atrakcyjne rzeczy, które Bóg stworzył. I czytamy, że Lot podniósł swoje oczy w kierunku Sodomy, która była bardzo atrakcyjnym miejscem, i on to wybrał. Powiedział: chcę to, tę atrakcyjną rzecz. Chociaż ludzie w Sodomie żyli w wielkim grzechu. Wszyscy o tym dobrze wiedzieli, że w Sodomie jest wiele grzechu, a Lot zdecydował się zabrać całą swoją rodzinę, aby mieszkała w tak grzesznym otoczeniu. Ale to było miejsce, w którym mógł zarobić dużo pieniędzy i postanowił tam pójść. I w rezultacie stracił swoją żonę, stracił dzieci i omal nie stracił własnego życia. Natomiast Abraham, chociaż był starszy, ja chcę Boga. Bóg wybierze dla mnie, ja sam nie dokonam wyboru. Więc Abraham powiedział do Lota, ty wybierz. Jeśli pójdziesz w lewo, ja pójdę w prawo, jeśli pójdziesz w prawo, ja pójdę w lewo. Bóg wybierze dla mnie. I Biblia mówi, że Lot wybrał dla siebie. Co on wybrał? Tak jak Ewa i Adam wybrał to, co stworzone. Abraham wybrał Boga. Dlatego, że wybrał Boga, niczego na tym nie stracił.
I Bóg powiedział: Abraham, widziałem, co wybrałeś. Wybrałeś mnie. I dlatego, że dokonałeś takiego wyboru, dam ci całą tą ziemię, łącznie z tym, co wybrał sobie Lot. Kiedy szanujemy Boga i szukamy Go, nigdy na tym nie tracimy, nawet materialnie. Jezus także o tym mówił. Jeśli najpierw szukasz Królestwa Bożego i Jego sprawiedliwości, nawet te ziemskie rzeczy, których potrzebujesz, będą ci dodane we właściwym czasie i we właściwej ilości. Nie za dużo, aby cię nie zniszczyć, i nie za mało, by cię nie zagłodzić, ale dokładnie właściwą ilość. Czy to pieniądze, czy dom, czy wygody. Bóg chce nam to dać wszystko, ale najpierw musimy wybrać Jego. Tego Bóg oczekiwał od Adama, po to go uczynił. Czy wybierzesz mnie ponad całe stworzenie? Tego także oczekiwał od Abrahama. I drodzy przyjaciele, tego także Bóg oczekuje od was. Każdego dnia dokonujemy wyborów. Wybieramy pomiędzy tym, co stworzone, a samym Stworzycielem. Czy Adam by coś stracił, gdyby wybrał Boga? Czego człowiek szuka? Młodzi ludzie szukają pracy, szukają domu i szukają partnera do małżeństwa. Najczęściej tych rzeczy szukają młodzi ludzie, gdy dorastają. Gdy mają 20 lat, pomyśl o Adamie. Czy Bóg zaopatrzył Adama w tych trzech sferach? Z pewnością tak. Czytamy, że zanim Bóg uczynił Adama, Bóg uczynił piękny dom, ogród Eden, a następnie uczynił człowieka. Zatrudnienie? Bóg już zaplanował pracę dla Adama w tym pięknym ogrodzie. Partner do małżeństwa? Bóg już zaplanował, aby uczynić kobietę na żonę dla Adama. Adam nawet nie musiał iść do Boga i powiedzieć mu, że potrzebuje czegokolwiek. O tym czytamy na samym początku Biblii. Bóg wiedział o potrzebie Adama i zaopatrywał Adama, zanim on o to poprosił. Zaopatrzył go w dom, zapewnił mu pracę i obdarował go żoną. Bóg jest dobrym Bogiem. Dzisiaj jest dokładnie taki sam. I dzisiaj w dokładnie taki sam sposób zaopatruje swoje dzieci. Jeśli mu zaufasz, to jak On zaopatruje, jest najlepsze. Biblia mówi, że gdy Bóg zaplanował obdarować Adama żoną, szukał kogoś odpowiedniego dla niego. O tym czytamy w Księdze Rodzaju w 2 rozdziale i 18 wierszu. Uczynię pomoc odpowiednią dla niego. To oznacza kogoś, kto jest dokładnie dopasowany do jego temperamentu, do jego natury, do jego potrzeby.
Uczynię żonę, która będzie doskonale odpowiednia dla niego. Czy wierzysz, że Bóg kocha ciebie tak mocno, jak kochał Adama? Ja wierzę w to z całego mojego serca. Wierzyłem w to, gdy byłem młodym człowiekiem. Wierzyłem, że Bóg zaopatrzy mnie w żonę odpowiednią dla mnie, do mojego temperamentu, mojej potrzeby, mojej służby i wszystkiego, co Bóg dla mnie zaplanował. I jesteśmy już małżeństwem od 40 lat i mogę wam powiedzieć, że to jest absolutna prawda. Bóg zaopatrzył mnie w to, co dokładnie było mi potrzebne. I jeśli będziesz czcił Boga i szukał Go i będziesz wybierał Stworzyciela, a nie to, co stworzone dla siebie, to przekonasz się, że i dla ciebie On zrobi to samo. Zaopatrzy cię w dom, zapewni ci pracę i da ci partnera małżeńskiego, dokładnie według twoich potrzeb. Nie jesteś w stanie znaleźć dla siebie nic lepszego, lepszego domu, pracy czy partnera. I dokładnie to tutaj widzimy. Bóg zamierza zaopatrzyć ludzką potrzebę. Biblia mówi, że Bóg zaopatrzy wszelką twoją potrzebę. Czytamy o tym w liście do Filipian w 4 rozdziale. Mój Bóg zaopatrzy wszelką waszą potrzebę według swojego bogactwa w chwale, w Chrystusie Jezusie. On nie daje nam wszystkiego, czego my chcemy, tylko głupi ojciec daje swoim dzieciom wszystko, o co one proszą. Czy uważacie, że jest to mądre, aby dawać dzieciom wszystko, o co nas proszą? To ich zniszczy. Mądry ojciec daje swoim dzieciom wszystko, czego one potrzebują. Nie daje im wszystkiego, o co proszą. Bóg jest najmądrzejszym ojcem. Nie daje nam wszystkiego, o co go prosimy. Wiele rzeczy, o które go prosimy w modlitwach, nie otrzymujemy. Jego odpowiedź brzmi nie, tak jak dobry ojciec bardzo często odpowiada nie. Mój synu, moja córko, nie mogę ci tego dać, nie mogę się na to zgodzić. Ale wszystko, czego Adam potrzebował, Bóg zaopatrzył go w to, zanim jeszcze nawet go stworzył. To jest wspaniałe. To nie było tak, że Bóg uczynił Adama i powiedział: oj, teraz trzeba poszukać dla niego jakiegoś miejsca do mieszkania, albo muszę się teraz rozejrzeć za jakąś żoną dla niego. Bóg zaplanował już żonę dla Adama, zanim go jeszcze uczynił. Oczywiście Ewa została uczyniona później, ale Bóg planował to już wcześniej. Gdyż czytamy, Bóg powiedział: uczyńmy człowieka na nasz obraz i na nasze podobieństwo. A więc Adam i Ewa byli już w Bożym planie, zanim zostali stworzeni. A więc widzimy, że Bóg wszystko dla Adama zaplanował, zanim on jeszcze został stworzony. I to jest cudowne, kiedy w to wierzymy. Wiele razy w naszym życiu spotykają nas sytuacje, kiedy zastanawiamy się, Czy Bóg jest na to przygotowany, na tą konkretną sytuację, której muszę stawić czoła? Dobrze jest wtedy wrócić do Księgi Rodzaju i zobaczyć tam, że zanim pojawi się potrzeba, Bóg już jest na nią przygotowany. To jest cudowna rzecz być dzieckiem Boga. Przekonuję się o tym od 47 lat. Jest cudownie być dzieckiem Boga, ponieważ On zaopatruje nas we wszystko, czego potrzebujemy. W sferze duchowej, materialnej, fizycznej. Każda osoba na tej ziemi powinna być dzieckiem Boga. Ale dlaczego ludzie nie chcą tego wspaniałego życia? Ponieważ diabeł przedstawia im fałszywy obraz Boga, surowego, wymagającego nadzorcy. Nie powierzaj mu swojego życia. Możesz być szczęśliwszy, żyjąc po swojemu. To jest kłamstwo. I wierzę, że jest to jedna z rzeczy, którą musimy podkreślać. To kłamstwo, że możesz prowadzić lepsze życie, żyjąc po swojemu, bez pytania się Boga o Jego wolę. Najszczęśliwsi chrześcijanie na ziemi to ci, którzy zdecydowali, że nie będą sami planować swojego życia. Chcę, aby Bóg zaplanował moje życie, abym dokładnie wypełnił Jego wolę. Jeśli znasz naturę Boga jako miłującego Ojca, który troszczy się o ciebie, z radością to powiesz. Ja mogę tak powiedzieć na podstawie moich 47 lat z Bogiem. Kiedy miałem 21 lat, zrozumiałem, że Bóg ma plan dla mojego życia. I zacząłem myśleć, czy to możliwe, żebym ja ze swoją ograniczoną wiedzą mógł lepiej zaplanować moje życie, niż mój Stwórca je dla mnie zaplanował? Trzeba być niespełna rozumu, żeby uważać, że to jest prawda. Z pewnością Bóg lepiej zaplanuje nasze życie, gdyż On zna całą naszą przyszłość, nasz temperament, to jacy jesteśmy, niebezpieczeństwa, jakie na nas czyhają i wszystko inne. On planuje to, co najlepsze dla nas i nie jesteśmy w stanie wymyśleć niczego lepszego. I kiedy zdaję sobie z tego sprawę, to jest wiara. Wiara polega na tym, że uznajemy, że Bóg jest mądrzejszy od nas. To naprawdę nie jest trudne posiadać wiarę. Czy tak trudno uwierzyć, że Boża mądrość jest większa niż nasza? Czy tak trudno uwierzyć, że Bóg doskonale nas kocha? Że On jest wszechmogący? Że On kontroluje wszystkie aspekty naszego życia? Na tym właśnie polega wiara. Panie, wierzę i dlatego wybieram to, co Ty zaplanowałeś, raczej niż moje własne plany. Dlatego uczymy się z tych pierwszych rozdziałów Księgi Rodzaju. Dlatego tutaj rozpoczynamy Gdyż przekonałem się, iż wielu chrześcijan ma problem ze zrozumieniem Bożego celu. Nie wierzą, że Boży plan jest lepszy od tego wszystkiego, co oni sami są w stanie zrobić. Nie wierzą, że Bóg przygotował zaopatrzenie dla wszelkiej potrzeby, jaka może pojawić się w twoim życiu. Czy słyszysz, co mówię? Każda jedna potrzeba, która może pojawić się w twoim życiu. Bóg już jest przygotowany na jej zaopatrzenie. Kiedy o tym myślę, to się ekscytuję. Cokolwiek mnie czeka w przyszłości, nie wiem, co to jest, nie wiem, co mnie czeka w przyszłym tygodniu czy w przyszłym miesiącu, ale wiem jedną rzecz. Cokolwiek by to nie było, Bóg już jest na to przygotowany. W Psalmie 112 jest wspaniałe słowo. To jeden z moich ulubionych psalmów, 112. Gdyż on mówi, jak błogosławiony jest człowiek, który chce być posłuszny Bogu, który rozkoszuje się Bożymi przykazaniami i chce być Bogu posłuszny. Jedną z rzeczy, o której czytamy w wierszu 7 w psalmie 112, jest fakt, że on nie obawia się złej wieści. Tak długo jak żyje na tej ziemi, czasami docierają do niego wieści, które nie są dobre. Ale on się nie obawia, ponieważ Bóg już przygotował zaopatrzenie, aby rozwiązać ten problem. Czyż nie jest cudowne tak żyć na ziemi? Wiedzieć, że od obecnej chwili aż do końca mego życia nie wiem, co się wydarzy, ale wiem jedną rzecz. Cokolwiek by się nie stało, Bóg już przygotował zaopatrzenie na to. Tego się nauczyłem z drugiego rozdziału Księgi Rodzaju. Bóg zaopatrzył wszelką potrzebę Adama, aby pouczyć mnie już na samym początku Biblii, że On zna moją potrzebę i że przygotował dla niej całkowite zaopatrzenie. A więc pozbądźmy się tego złego obrazu Boga, który diabeł maluje przed ludźmi, i zrozummy, że Bóg chce dla nas tego, co najlepsze. A więc oddajmy się Jemu i powiedzmy: Panie, chcę Twojej woli dla mojego życia. Niech Bóg wam błogosławi.